Witam wszystkich bardzo serdecznie na naszym kanale po długiej nieobecności na kanale Tadeusz Rolnik T V. Witam wszystkich właśnie wiernych naszych słuchaczy i dzisiejszy spot kręcimy w związku z dożynkami. Szóste pełne zdrowia ekologiczne dożynki u Agnieszki i Tadeusza Rolnik. Dożynki będą za dwa tygodnie, dziewiętnasty dwudziesty sierpień. Proszę zobaczyć, mamy zboża jeszcze niepokoszone. Tutaj jest pszenica mojego sąsiada, tutaj jest orkisz, tutaj mamy warzywa, no ale dożynki trzeba już, bo to już jest szósta, szósta edycja. No i w tym roku wyjątkowo na, wyjątkowo na bogato, dlatego ukłony dla profesor Anna Głowacka, Łódzka Akademia Medyczna, wielu lekarzy wy, wyszkoliła. No niesamowita pani, pani, pani profesor jest i w tym, co robi, i w ogóle wiedza, i w ogóle z zaproszonych gości. No zawsze niezawodny doktor Jerzy Jaśkowski z wspaniałą małżonką. To są po prostu, to tutaj nie trzeba więcej nic mówić, tak? Mamy oczywiście też doktora Huberta Czerniaka, świetne wywiady, świetne filmy, edukacja. Kogo mamy tutaj tak? Po raz pierwszy gościmy w końcu profesor Maciej Adamski. To jest w ogóle mega, mega człowiek. Przede wszystkim koncert mis tybetańskich i niesamowita wiedza, niesamowita wiedza, jeśli chodzi o rolnictwo. I kogo mamy tutaj? Mecenas Katarzyna Tarnawa-Gwóźdź. Tutaj chodzi o sprawy prawne. My musimy się po prostu tutaj w tej chwili łączyć, jednoczyć i, i to, co pani Kasia mówi, referenda, referenda i tylko referenda. W kupie siła, po prostu musimy po prostu Polskę wziąć w ramach konstytucji, która daje nam uprawnienia, ale o tym będzie, bo o tym pani Kasia będzie mówić. No i Jerzy Zięba. Oczywiście tutaj pana Zięby nie trzeba przedstawiać, bo praktycznie po przetłumaczeniu książki Cholesterol naukowe, kłamstwo, no jak ktoś dziś mówi, że ma wysoki cholesterol, no to już słuchajcie, no to zapraszam do literatury, bogata, obszerna, obszerna. I tak, Basia Kazana, niesamowity człowiek, wiedza, zielarstwo w jednym palcu, pisze wspaniałe książki. No jej po prostu tutaj przedstawiać więcej już nie trzeba, ona jest marką samą w sobie. I tutaj mamy po raz drugi Zofię Chmielewską z Chicago, która będzie mówić o mm, fajnym kolagenie. No i Ewelina Frihauf, no to y, też podróżnik, zielarz, będzie ze swoim tatą, który będzie mówił też o nanosilanie, e, przepraszam, nie nanosilanie, tylko growfastie, a o, o nanosilanie będzie Sławomir, Sławomir Dąbkowski. To są takie rzeczy, które e, po prostu po, pomogą podnieść plony. Proszę zobaczyć, słoneczniki już zaczynają ładnie, ładnie kwitnąć i to jest zasługa właśnie tych środków. Stosuję jeden i drugi na przemian, wspaniałe, wspaniałe pierwiastki, minerały i tak dalej, tak? Jerzy Hanus oczywiście będzie mówił o oczyszczaniu żywności i Wiesław Bruzgo to już jest w ogóle wojownik, Zawsze jest na wszystkich moich wydarzeniach. Największa uprawa lawendy, wspaniałe olejki. No i kogo my tutaj mamy, tak? No przede wszystkim Andy Choiński. Andy Choiński będzie łączył, będzie łączył całe te nasze dożynki na żywo, na, na całym świat dla Polonii. To robimy to dla Polonii, to jest duże, duże wyzwanie. No i oczywiście na naszym kanale też będziemy chcieli, żeby to na żywo leciało, chociaż to tak można by było w ogóle nie, nie dawać na żywo, bo, bo, bo my w ogóle my, my zapraszamy was wszystkich do, do Niebieszczan. No jak widzicie, piękne są te nasze Niebieszczany, ale mówi się tak, że kto daje, to dwa razy bierze, także będziemy chcieli to puścić na żywo. No ale co mamy tutaj jeszcze? Właśnie, właśnie, właśnie. Wspólne biesiadowanie zapewnił nam właśnie profesor Maciej Adamski na koncert Mis Tybetańskich i po raz pierwszy Joanna Bałkota i Przemek Siwacki zapewnią nam po prostu wibracje, wysokie wibracje na dobrych częstotliwościach, z dobrą energią, będzie po prostu z przytupem i czekamy przede wszystkim co? Będzie nasze koło gospodyń w sobotę, bo w niedzielę oczywiście, no oczywiście, no jakiś taki trochę paradoks, dożynki, które ja organizuję, które po prostu promują też gminę Sanok. No niestety nasza gmina Sanok po raz kolejny organizuje w tym samą niedzielę gminne dożynki. Ale ja im to wybaczam, a może na drugi rok się poprawią. No i dlatego żałuję najbardziej, bo nasze koło gospodyń mogłoby być dwa dni, a będzie tylko jeden dzień. Wspaniałe dziewczyny, wspaniałe też promują swoje po, po, potrawy. No ale przede wszystkim też nasza, nasza tutaj też będzie po prostu tutaj gastronomia działać na wysokich obrotach. Także zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie. dziewiętnasty, dwudziesty sierpień, szóste, pełne zdrowia dożynki u Agnieszki i Tadeusza Rolnik. Serdecznie zapraszamy. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.